Google odmienia swoją wyszukiwarkę i to znacząco, dlatego warto, żebyście wiedzieli, co to dla Was może oznaczać. Chodzi tutaj głównie o A I Mode, które Google zaprezentowało na ostatniej konferencji. Teraz z wyszukiwarką wychodzi na to, że będziemy głównie rozmawiać, a nie wyszukiwać, tak jak do tej pory. Ogólnie mówiąc, mało kto będzie już klikał w te dziesięć standardowych niebieskich linków, a Google będzie raczej zamieniał się w prawdziwego, zaawansowanego agenta A I. No a jak agent, to znaczy, że będzie mógł też dla nas wykonać różnego rodzaju rzeczy. Na przykład będzie mógł samodzielnie dodać produkty, które nas interesują, do koszyka, a nawet je później samodzielnie zamówić, w naszym imieniu oczywiście i za naszym pozwoleniem. Będzie mógł też pokazywać nam, jak wyglądamy w ubraniach. Tak, dobrze słyszycie, przymierzymy ciuchy bezpośrednio w wyszukiwarce. Będzie mógł też zrobić za nas rezerwację, na przykład jakiegoś hotelu, a na bardziej złożone pytania Google wykorzysta tak zwany deep search, czyli takie zaawansowane, głębokie wyszukiwanie, czyli przeszuka setki stron w poszukiwaniu odpowiedzi dla nas. A my, czekając kilka sekund z założonymi rękoma, będziemy delektowali się jego pracą. Sceptycy A I, choćby bardzo chcieli uciec od tej nowości, to nie mają za bardzo jak ani dokąd, bo Google obsługuje aż osiem miliardów wyszukań dziennie. A to tak, jakby każdy mieszkaniec Ziemi użył raz dziennie tej właśnie wyszukiwarki. Zmiana więc jest ogromna i będzie miała wpływ na wiele modeli biznesowych, no i w związku z tym wiele stanowisk pracy. Być może też na nasze. No bo na przykład, czy porównywarki cenowe będą nadal miały użytkowników? Czy to w ogóle ma sens? A może skończy się tak jak Stack Overflow? Zobaczcie na ten wykres. Co my jednak możemy z tym zrobić, z tą zmianą? Na pewno możemy przemyśleć dogłębnie, jak te zmiany mogą wpłynąć na nasz biznes czy na nasze stanowiska pracy. Wyciągnąć jakieś wnioski. Możemy też zacząć wykorzystywać A I Mode, jak tylko będzie dostępne w Polsce, żeby dokładnie zrozumieć, jak to wszystko działa i wyobrazić sobie, jak możemy to wykorzystać do naszej pracy. Musimy też na pewno robić szeroki marketing z myślą o budowie marki oraz społeczności. Możemy zainteresować się też agentami, bo niedługo użytkownik może nie będzie wchodził na naszą stronę, ale jego agent A I na pewno. Zastanów się też nad swoim S E O, bo stare metody, takie jak linkowanie, totalnie nie mają już sensu. W następnych nagraniach powiem dokładnie, co można zrobić ze swoim S E O, a coś o tym wiem, bo przecież tworzę zaawansowanego agenta A I do S E O. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na temat agentów A I i automatyzacji, to pamiętaj, nie dziękuj, tylko obserwuj.